Witam, gdzie jestem, o czym będę dzisiaj opowiadał. Znajduję się dzisiaj tu, gdzie zacząłem swoją przygodę z filmami na YouTube. Jestem z tyłu, za mną willa Karla Bahra, obecnie Urząd Stanu Cywilnego. Nie będzie o Karle, o, o żadnym z braci Bahr, ani o tej rodzinie znanej, bardzo gorzowskiej. Nie będzie o Urzędzie Stanu Cywilnego, nie będzie również o tej samej cudownej willi. Dzisiaj będzie odcinek, który, jeżeli ktoś miał wątpliwości, czy jestem całkowicie przy zdrowych zmysłach, no to może mu te wątpliwości <laughs> się rozwieją. Dzisiaj opowiem o drzwiach. <laughs> Dziwne? No dziwne, dziwne. Ale za to jakie one są cudowne, te drzwi. Jakie te drzwi są niesamowite. Odcinek drzwi Gorzowa. Będzie fajnie.
Dziwaczne ludobójstwa. Zdarzył się tu kiedyś wypadek, to też.
Tutaj szedł most kolejowy, a wzdłuż
Nie spodziewałem się czegoś takiego. To jest która, która
mają w sobie symbole. To bardzo dziwne, że, że nie uwiecznić tego na naszym filmie, bo kto wie.
Jeżeli ktoś spodziewa się, że będę opowiadał o drzwiach do katedry, które mają olbrzymią ilość tajemnic, tak, to są tak tajemnicze drzwi, że prawdopodobnie zrobię o tym osobny zupełnie odcinek. Nie, drzwi do katedry to będzie zupełnie inny, inny temat. Będzie coś o drzwiach. <laughs>
Nie będzie to również podsumowanie odcinka, na to też przyjdzie czas. Tym razem, tym razem będzie dziwnie.
A więc dzisiaj będę opowiadał o drzwiach, a najstarsze drzwi znaleziono w Mezopotamii. Około czterech tysięcy lat temu te drzwi zostały wybudowane i prowadziły do świątyni Sumerów. I w tego, z tego samego czasu też mniej więcej z około czterech tysięcy lat pochodzi pierwszy zamek mechaniczny do drzwi, dosyć prosty, drewniany, ale widocznie musiał być skuteczny. Najstarsze drzwi w Polsce to są drzwi do katedry gnieźnieńskiej, odlane z brązu i przedstawiają życie oraz męczeństwo świętego Wojciecha. No, są niesamowite, pochodzą prawdopodobnie z okresu panowania Mieszka Starego, czyli z roku tysiąc sto siedemdziesiątego piątego czy coś podobnego. A gorzowskie drzwi, najstarsze oczywiście, są na gorzowskiej katedrze i O tym będzie zupełnie inny odcinek. Jak będziemy w katedrze, opowiem i pokażę dokładnie te drzwi, a na drzwiach umieszczane są różnego rodzaju symbole, bo drzwi to jest symbol magiczny. Mało kto zdaje sobie sprawę, ale w magii drzwi mają swój bardzo głęboki, rytualny symbol. To jest przejście ze świata znanego do świata własnego, wewnętrznego. Proszę zobaczyć, to jest symbol wolnomularzy, czyli masoński. Tu są, były umieszczone kielnie, wszechwidzące oko Boga. I pion to są symbole masońskie, które były bardzo często umieszczane albo nad drzwiami, o proszę zobaczyć, albo na drzwiach. Wróćmy jednak do drzwi naszych spokojnych domostw. Do tej pory zachowały się pewne zwyczaje, pewne rytuały związane z magią drzwi. Między innymi na przykład nie wolno witać się przez drzwi, przez próg. Nie, nie, nie. Albo wychodzi się do gościa i wita się z gościem przed drzwiami, albo gość przechodzi przez próg, przez drzwi i witamy się wewnątrz domu, bo yy, takie niedopowiedzenie witania się przez próg, o, może przynieść, yy, przynieść dużo złego. Przenosi się przecież przez próg również pannę młodą, którą symbolicznie wprowadza się do nowego domostwa. A tu widzimy najciekawsze gorzowskie drzwi.
Omówiłem je dokładnie, gdy kręciliśmy film o cerkwi. Teraz ten fragment pokażę.
Tutaj widzimy drzwi. No, drzwi są niesamowite. Proszę zobaczyć, jakie one mają w sobie symbole. Te drzwi są na pewno starsze niż ta, yy, niż ta kaplica cmentarna, która wybudowana została w okresie międzywojennym. I drzwi wydają się być o wiele starsze. Yy, tutaj mamy Boga, Ojca, prawdopodobnie unoszącego się nad wodami. Aniołki oczywiście fruwają koło niego. Tutaj na dole piekło. Tu otwiera się trumna i z trumny wylatuje duszyczka, którą pochwytuje anioł. Czyli prawdopodobnie ta duszyczka pójdzie do nieba, nie do piekła, nie do czyśćca. I jest po niemiecku napis. Po niemieckiego języka nie używam, ale w przetłumaczeniu znaczy ten napis: i ty również będziesz wskrzeszony. Piękne drzwi, piękne motto, piękna symbolika.
Drzwi, które mogą otworzyć nam cerkiew świętego Jozafata w Gorzowie, są moim zdaniem po tych katedralnych najpiękniejsze i skrywają najwięcej tajemnic.
I co jeszcze z drzwiami można byłoby powiedzieć? Oj, drzwi to mają dużo symboli. Jeszcze niedawno, jeszcze w osiemnastym wieku budowało się drzwi bardzo niskie, wręcz poniżej metr pięćdziesięciu. Po co? Dlaczego? Po to, żeby symbolicznie oddać pokłon domowi. Tak wchodziło się do domu przez bardzo niskie drzwi, co miało też zastosowanie praktyczne, gdyż mniej ciepła uciekało przez te, przez te drzwi na zewnątrz. Wchodziło się przez te niskie drzwi i oddawało się pokłon do dzisiejszego dnia. W drzwiach składa się pokłon gospodarzowi, a symbolicznie również temu domostwu. Według wierzeń starożytnych Rzymian drzwi powinno otwierać się do wewnątrz, do domu, a patronem drzwi był Janus. Ale za szczególne zasługi na polu bitwy lub w innych dziedzinach, na przykład w polityce, obywatel rzymski mógł być nagrodzony specjalnym wyróżnieniem, które zezwalało mu na umieszczenie w swoim domu drzwi, które otwierały się na zewnątrz. Ale to już było specjalne wyróżnienie. A ode mnie specjalny, bardzo gorący apel: szanujmy nasze piękne, gorzowskie, secesyjne drzwi. Przechodzimy często obok nich, nie zwracając na nie uwagi, a one są cudowne, są niesamowite. Jak się człowiek przyjrzy tym zdobieniom, tym pięknym symbolice tych drzwi, tym wykonaniom, jakie one mają kształty, jakie one są cudowne. I tutaj jest apel do naprawdę do wspólnot mieszkaniowych, do firm, do zarządów mieszkań. Nie niszczmy drzwi, postarajmy się je wyremontować i ocalić od zapomnienia, bo to nam się już nie powtórzy. Damy jakieś blaszane, szklane paskudztwa, a zniszczymy, proszę zobaczyć, a zniszczymy drzwi, które są duszą tego miasta. Proszę jeszcze raz z gorącym apelem, ratujmy nasze piękne, gorzowskie, secesyjne drzwi, a jeżeli nie możemy ratować, to chociaż je popodziwiajmy, bo naprawdę jest na czym oko zawiesić. Mam nadzieję, że cały ten <laughs> dziwny taki odcinek się spodobał. Będzie chyba jeszcze o balkonach, bo balkony w Gorzowie też potrafią wprawiać w osłupienie.
Z tyłu za mną willa Karla Bara, przede mną na wprost Ruski Stawek, a tutaj replika. No właśnie, że nie jestem pewny, czy to nie jest yy, oryginał. Przynajmniej sam ten żeliwny trzpień jest wykonany wyjątkowo solidnie. Kto wie, czy nie zachowała nam się tutaj oryginalny przynajmniej szkielet od lampy gazowej. O, o lampach gazowych na pewno będzie. Mm, a teraz było o drzwiach.
No mam nadzieję, że materiał o drzwiach się wszystkim spodoba. Jak ktoś rozpoznał swoje drzwi, to tym bardziej mi jest miło. Zapraszam.